Siema, tu Brajan yt. Dzisiaj sobie pogramy w fisp.io. Ta, fisp.io. Dzisiaj sobie pogramy z gdzieś tak 4 rundy, coś takiego. No to zaczynamy. Wow. Niam, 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 niam. Dobra. Czekać. O, ładnie. Nie, nie, to ja. Au. Wymiksowałem się z herbatki chyba. Nie chcieli mnie chyba. Coś tak myślę. Dobra, ja uciekam. Od razu kogoś zabiłem. O lol. <gasps> Moje, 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 moje. Moje, bo mam naboje. Moje, moje. Dobra. Jadę, jadę. O nie, o nie, o nie. Ale lagi. Au, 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 au. Lagi, lagi, lag, au. Wszyscy mnie dzisiaj nie lubią. Lubię reklamy. Ale ladży mi się nie wytrzyma. Au. Hej! Czemu tu się ciągle reklamy? Dobra, wyłączę neta. Tak będziemy. Sobie poczekamy chwilę. Będziemy. Już dwie rundy. Nie no, pogramy trochę dłużej. Nie będziemy takiego krótkiego odcinka przecież robić. Bo po co? Dobra. Ła, uciekać! Asteroida zaraz w nas uderzy. No chyba, że się... <gasps> Nie, ja się wymiksowuję stąd, okej? No. Wszyscy mnie teraz lubią. Au! Okej. Wow. Było blisko. No serio. 4 lajki, kolejny film. Subskrybujcie mój kanał. Czerwony to musi być szary. Abyście nie przegapili kolejnych filmów z mojego kanału. Dobra. O nie, o nie, o nie, ale laguje. Dzisiaj te spinnery nie chcą mnie dzisiaj tu mieć. O, nie laguje już. Cudownie. To, co ja lubię najbardziej.
Mój drugi kanał Gold Shark Hunters, wchodźcie, bo ja już nie nagrywam. Prawie w ogóle. No w ogóle już nie nagrywam, bo nie mogę już po prostu. O, nie mogę jakoś. Nie wiem, co mi się stało, ale nie mogę. O, ale dużo się nakręciłem. Sobie idę. O nie, halicery. O nie. Wow. Nazywam się Sy. Sy, Sy, Sy. Snake. To ja jeszcze to sobie zbiorę. Dobra. Wow. Moja szybkość speeda to 4119. Wow. <gasps> 0,5 tysięcy. O, 5. Au. No to chodź. No chodź, no chodź, no chodź. Ała, to ja się wymiksowuję stąd. Ła! Au. O dobra, już przestało? Przestało. O nie, albo. Idź stąd. Ja dzisiaj na herbatkę ciebie nie przyjmowałam. Okej? Dobra, to ty chociaż ze mną powalczysz. Olgo wziąłem. Megacerus. Megacerus, uciekaj. Ale słabo się kręcę. Au. Au. No to my już będziemy kończyć zatem ten odcinek. Jeśli chcecie drugi odcinek, to 4 łapki w górę, a ja z wami się żegnam. Cześć!